No dobra, hej, cześć, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, tu są Acebir, dzisiaj zagramy w God of War Ragnarok, tak. Rozwaliliśmy sobie to, więc mamy skrzyneczkę. Co nas tu czeka w tym odcinku? Nie, chyba nic takiego. No, nic takiego. Mogę to zwalić?
Alfa!
Nie, raczej nie. Dobra. A to nie jest to nad miejsce. Gdzie to jest to miejsce? Tu. To jest pod ziemią? A jak się tam dostać? No to czekaj, to mnie jakoś przywołuje? O, chodzą te. Dobra.
Ojcze, może byśmy zbudowali lirę?
Taki instrument? Po co?
Tylko polujemy i trenujemy. Nigdy nie próbowaliśmy innych rozrywek.
Coś ci się pomyliło.
Zdecydowanie.
Po prostu fajnie byłoby się nauczyć grać. Mógłbyś mi pokazać i... Nie. To głupie. Nieważne.
Czyżby zmienił zdanie, Atreus? To co to są? Jakiś lodowe gówna. Bo to są te skurczybyki.
Uwaga, za tobą!
No ty to ty tylko one, więc... Dobra.
Bracie, ten parszywiec za chwilę wybuchnie!
Nie wybucha.
Mu łeb odrąbię, a nie, jednak nie.
Trzyma się ściany! Musimy go strącić!
Za tobą, bracie!
Kiorpa!
Weź się odjeb.
No, to mamy niezły klops.
Aha. Ej, no gra mi się zbugowała. Ta gra jeszcze nie jest dopracowana, widzę, bo cały czas widzę aktualizację do P S cztery. No ale zobaczymy. Ciągle jakieś błędy widzę w Ragnaroku.
Za tobą! Uważaj! Kialfa!
Dobra, tego sobie spokojnie utnę.
Świetna robota!
Ojciec! Z prawej!
Dobra.
Po lewej!
O, ale one śmierdzą!
No zbugowałem się, halo, znów.
Bracie, ten parszywiec za chwilę wybuchnie!
No po... Pierdoliło ich. Albo kurwa mam za słabą kurde zbroję. Albo kurde serio się coś buguje. Czekajcie. Hmm. Pancerz. Gdzie tu jest witalność? Tu już szesnaście. Nie, co ja dałem? To jest to. To jest witalność. To to było. Nie, no i tu nic nie ma. Hmm. Kontakt? A to? Też fajne.
Kurde, takie przypierdzielenie jest fajne. Czekajcie, spróbujemy jeszcze raz, tylko... Jak się to robiło? Lewiatan? A daj mi kurna to, to zaznaczające kurestwo. Niech jest. Bo tam ich jest więcej takich, więc to można sobie...
Twojej prawej!
Dobra.
Czapki z głów! Pełzacz po lewej!
Uch, ale one śmierdzą.
No to wyjście chyba mnie wkurzacie bardzo. No G B. Pierdziele, ta furia i tak się odnawia, więc spoko. Czy wy tam kurwa nie macie gniazda przypadkiem? Nie no, chyba nie.
Za tobą, uwaga!
Pudło.
Za tobą!
Nie no, chyba się tylko tepają, więc spoko. Dobra, nie ma tam respu od nich całkowitego.
Te runy.
No, te runy, no. Co my tu mamy w tej wyspie? Na tym smoku. O, książka.
Więc nie chcesz wybrać ulubionego wiersza?
Nie.
Rzadko jesteś niezdecydowany.
Mam już ulubiony wiersz z mojej ojczyzny.
Kurde, mamy szuflę.
Coś fajnego? Kurna obrona tylko, ja pierdziu. No tak słabe. Słabe, słabe bym powiedział, słabe.
Zmieniłbym skarpety.
Co się stało?
Są mokre.
Wyschnął.
Od razu wiedziałem, że to powiesz.
To po co pytałeś?
Nie jestem pewien.
Wyschnął.
Ta, kiedyś wyschnął.
W Ragnaroku ci wysną. Mapa. Tutaj mnie nie było. Tutaj byłem, tu byłem, tu byłem. Tutaj mnie nie było. No, znacznik.
Jednego do końca nie rozumiem.
Czego?
Według przepowiedni, którą zna Odyn, Ragnarok niszczy wszystkie światy, nawet Asgard.
I znów przepowiedź.
Ale w prawdziwej przepowiedni Asgard także czeka koniec. Czy Odyn tak czy siak nie powinien chcieć temu końcowi zapobiec?
A może tylko
Co niby zmieniło kłamstwo Groy?
Asgard zginie.
Wystarczy. Później dokończymy.
I ratujemy wszystkie światy. I to kurna było tu? Nie. Gdzieś w tą stronę.
Atreusie, rozmyślałem nad tym, czy kłamstwo Groy coś zmieniło. Ja to widzę tak. Jeśli chcesz sprzeciwić się przepowiedni, najważniejsza jest wiedza. Bez pełnego obrazu i kontekstu najmniejszy szczegół możecie zwieść ku tragicznie błędnej interpretacji.
Czekaj. Dokończymy później.
Jak go wywalił?
Jeszcze więcej draugrów.
Jalpa!
No, weź się odpanuj.
Więcej draugrów! Z lewej!
Palisz się, Kratosie! To chwilowe!
No to nic. Auć.
Szybki!
No to mamy niezły klops.
Oj kurwa, padłem. Hej no. Chyba jednak będę musiał sobie coś poulepszać, bo normalnie padam jak mucha już. Więc tak. No, za chwilę do roboty idę. Spoko, jeszcze zjem i spierdzielam do roboty. No to nieźle. Dobra, yy, no to na pewno zrobię tak. Bo już padam jak mucha, więc wchodzimy w pancerz. Kurna, co ja wlazłem? Broń. Co? Kurwa, mylę się na tym. O. To ma lepsze. To ma lepsze. To ma lepsze. Dobra, walić to, że jest trochę mało życia. To i tak na to.
Bracie, mam pewien pomysł. Może następnym razem spróbowałbyś się podkraść do wroga.
Nie.
Zostawmy to. Czas na walkę.
Szybki!
Palisz się, Kratosie! To chwilowe.
Jarfa!
Jeszcze skurczybyków sobie tych wybiję, bo mnie wkurzają. To jest zwykłe debile.
Za tobą!
Dobra, tego sobie wybiję. Teraz zaproszę tych na ring. O, ładnie. Kolejnych.
Jalfa!
Tutaj sobie dokończę go wybijając. Aha, czyli tak masz. Ginżesz, kurna.
Ta draugrzyca przypomina mi pewną okrutną cesarzową, zbyt gniewną, żeby umrzeć.
Co z nią? Zobaczymy.
Nie. Cesarzowa?
No co to jest? Chaos zbiera szybszy. Hmm. Spoko. Czyli co, nic tu nic nie ma na tej wyspie? Legendarne skrzynie, to ja wiem, że jedną pominąłem, bo nie było otworzyć. Wiedza o świecie. Hmm. No ciekawe, no. To na pewno nie mogę iść, bo tam, a tam może kontynuacja jest jakaś wyspy. Dobra. Bo na pewno nie mogę tam nic zrobić. Więc wracamy teraz do...
Twój ulubiony wiersz, bracie. Wspominałeś, że pochodzi z twojej ojczyzny. O czym traktuje?
O przebiegłym generale, wojnie i zakazanej miłości.
Uuu.
Chyba o tym słyszałem. Było tam coś o koniu, który nie był tym, czym się zdawał?
Tak, ale nie tak to wyglądało.
Więc to się wydarzyło.
A jak?
Byłeś tam.
Uuu.
Tak, ale wolę wiersz.
<laughs> Dobra, ciekawe, czy nam coś da tu. Za to przysługę.
Nie spodziewałem się tu ciebie. Tyle tu piasku.
Ugh, jest strasznie. Ale Brok nie ma wstępu do Alfheimu, więc to ja muszę się teraz o ciebie troszczyć.
Nie to.
O co chodzi z tym brakiem wstępu?
E, no, właściwie nie wiem, czy... Może... Wiesz, czym jest soczysta Niksa?
Nie.
Dzięki Brokowi elfy już wiedzą.
E, a czym jest ta soczysta...
Nie.
No. Ma, tak powiedziane. Mogę coś ulepszyć sobie? Nie ma tu serio witalności. Wolę sobie to lecieć, naprawdę.
Noś to z dumą.
Witalność jest lepsza, kurde, pod życie. Tu nic nie ma.
Ha! To chyba najlepsze z moich dzisiejszych dzieł. Tym razem obędzie się bez plam, prawda?
Dobra. Coś się tam obędzie.
Kratosie?
Broń.
Mm-hmm. A jak jest. Dobra, czyli... Ej, nie to. Pancerz. To ja sobie dam to. A to chyba dodaję automatu, już widzę. No. Dobra. Na pewno tu już nic nie ma. Na tej mapie już nic? Nie no, nie wydaje mi się właśnie. Hmm. Na razie to, to na pewno muszę iść dalej. Tylko gdzie? Mogę iść w sumie do drzewo kruków i chyba tak zrobię, bo mogę chyba coś otworzyć. Ale na razie w sumie nie interesuje mnie kruki. Tutaj mamy co? A, to co my byliśmy. A to? Aha, to jest to, to. Dobra, lecimy tu. Do drzewka. No ja sobie zaraz zakończę i za... Dla was to będzie sobie chwila, a dla mnie to będzie już na drugi dzień, więc...
Mam nadzieję, że Tyr odnalazł już równowagę, czy czego tam szukał.
W istocie, widziałem w nim przebłyski dawnego boga wojny, ale tylko chwilowe.
Nie ma nic złego w sprzeciwie wobec wojny albo wobec przepowiedni.
Trudno się nie zgodzić. Przepowiednie gigantów bywają wyjątkowo niejasne.
Czy tylko ja pamiętam, że giganci przewidzieli całą naszą podróż do Jotunheimu? Jeśli widzieli Tyra na czele armii podczas Ragnaroku, to im wierzę.
Hmm, ciekawe.
Pytanie, jak przekonasz Tyra, by też im uwierzył?
Dobra, dobra. Dobra, ja sobie tu zakończę. Dobra, co masz jeszcze do powiedzenia?
Słuchaj, te twoje widmowe wiewiórki. Potrafisz wtłaczać emocje w maleńkie zjawy?
Wiesz, to nieco mało eleganckie przedstawienie sprawy. Te widmowe wersje mnie są aspektami mojej osobowości, które często zwyczajnie mnie rozpraszają. Ta zdolność pozwala mi nie tylko na jakiś czas się od nich odciąć i osiągnąć spokój umysłu, lecz także zobaczyć, co się dzieje poza gałęziami drzewa.
A nie możesz sam sprawdzić?
Jako wiecznemu opiekunowi drzewa nie wolno mi się od niego oddalać.
To część umowy, ale nieśmiertelność jest tego warta. Zjawy pozwalają mi jednak oglądać świat zewnętrzny, choć powiedzmy, że z nieco barwnych perspektyw.
Delikatnie powiedziane, ten twój zgryźliwek to naprawdę niezłe ziółko.
Przecież cię słyszę, dziwaku bez szyi. Ha, przeprosiłbym za niego, ale co by to dało? To już chyba byłoby wszystko. Szerokiej drogi. Czy, czy ty nie rozumiesz, że to już koniec rozmowy?